Więc Bóg uznał cię godnego tego dzieła, do którego cię przeznaczył, więc, więc patrz i wierz w to. Chodź tutaj teraz. Nie. Chodź tutaj. Co Bóg, co Bóg o tobie i On cię wezwał, powołaniem świętym wezwał, rozumiesz? Patrz, wezwał, czyli to można sobie tak przekształcić, że Bóg zlecił mi coś. On jest zleceniodawcą, a ja a jestem zleceniobiorcą, tak jak tutaj są w pracy, tak? Czyli jakieś dzieła, które tutaj mam wykonać, jakieś czyny określone, tak? Do tego mam cechy charakteru, powołanie, namaszczenie, ukształtował mnie Bóg w pewien sposób, tak? I jakby i my się mamy w tym poruszać i mamy się w tym odnajdywać. Talenty, tak? Więc to są rzeczy yy, ważne. I tak jak mówię, że Jezus mówił, patrzcie, Jezus mówił, bo dlatego trzeba czytać całą Biblię, bo wiecie, jeden, jedno, jedno odstępstwo powołuje drugie, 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 drugie i później możemy robić kogiel, mogel, każdy z nas może gdzieś, gdzieś pójść w jakieś, jakieś, jakieś dziwne rzeczy. Dlatego całe Boże mamy przyjmować i, i, i jak najbardziej karmić się też, karmić się tym, co Kościół mówi. Ale yy, to słowo chciałem powiedzieć, że Jezus powiedział, trwajcie we mnie. Trwać to trwać. Trwanie w Chrystusie, w wierze, to jest trwanie w Jego Słowie, trwanie w modlitwie, w skupieniu się na Nim. I to się wyrabia w tobie. To łaska wyrabia w tobie. Ty przykładasz rękę do Boga, a łaska to wyrabia. Już kiedyś raz mówiłem, z bratem gadałem, że to chodzi o to, że jak my żyjemy jak piskla w gnieździe i żyjemy z łaski. Ale ja w tym gnieździe zapierniczam z całych sił, z całej gorliwości, z całego zapału, jaki mi Bóg dał, jak mnie ukształtował. Wkładam rękę do pługa, całe serce, oddzielam film jakiś, nie, idę dwie godziny z Bogiem spędzić. Coś fajnego mogę zrobić? Nie. Mogę jakieś hobby? Nie, ja chcę Boga. Mogę tamto? Nie, ja chcę Boga. Mogę tamto? Nie, ja na rzecz Królestwa i Ewangelii. Ja to rezygnuję. Wszystko inne będzie dodane, to co ma być z nieba tylko dodane i wierzę Jezusowi i ufam. I idę i oddzielam się, czyli robię wszystko i modlę się, bym nigdy nie polegał na tym, co robię, tak, w tym gniazdku, tylko na łasce Bożej. Ale ja się otwieram dzięki tymi rzeczami, które robię, swoje serce, swoją duszę, nastawiam się na to, by znaleźć tą łaskę, by znaleźć tą wiarę, by znaleźć to słowo, by przetrzymywać to słowo, bo ono jest dla mnie skarbem i perłą drogocenną. Wszystko uznaję za śmieci. I ono jest perłą dla mnie, ja je trzymam w sercu. Ja z kimś gadam, ale ja myślę o tym słowie, rozumiesz? Bo to jest najważniejsze. Ktoś mówi, no nie szanujesz mnie, ale ja myślę o tym słowie, bo ono jest skarbem dla mnie. Skarbem, perłą. I ja wiem, że ono ma na przykład dwa dni we mnie przebywać i myśleć i modleć tym słowem. Duch Święty mnie namaszcza, objawia mi je, wprowadza mnie w te korytarze Bożego serca, Bożej rzeczywistości i ja się poruszam w duchu, w tych głębokościach ducha wtedy. I tam się niewiele później nawet już modlę. Później już są wichry, aniołowie, głębokości, szerokość, wysokość, długość. I tam poznajemy Chrystusa.
Tam jesteśmy niewidzialni dla diabła, tam jest życie według ducha, tak? Bo to są niesamowite głębokości. Doświadczenie Boga tam są. Różne, bardzo różne. Ja na przykład bardzo różne miałem, masę miałem doświadczeń Boga. Przeżyć Boga. Które też budują moją wiarę. Widziałem raz, jak jest w niebie. Raz widziałem, jaki jest hałas w niebie, jakie uwielbienie. Raz, raz widziałem duchem, jak Jezus się modli o mnie. Raz byłem na skrzydłach anioła, w duchu. Nie wierzyłem, nie, nawet nie, nie widziałem duchem, że są aniołowie. Nie czułem ich obecność, tylko... I to są doświadczenia i wiele innych, to są doświadczenia, które Bóg ma dla nas, i, ale właśnie dlatego, żebyśmy trwali w Chrystusie. Nie, że rano, później myślę pół dnia o czymś innym i później na chwilę do Boga i później znowu cały dzień ten i znowu wieczorem tylko do Boga. Rozumiecie? Tak oczywiście to może się rozkręcać, to życie modlitewne twoje z Bogiem. Tak? Ale to się będzie, jeśli ty będziesz chciał, bo Bóg chce tylko, On chce tego, żebyś tylko chciał. I będziesz oddzielał coraz więcej, urywajcie czas, jest napisane, to coraz bardziej Duch Święty będzie przejmował. I ty będziesz w pracy, ty będziesz z rodziną, ty będziesz z dziećmi, ty będziesz gdziekolwiek tam jesteś, na basenie czy gdzieś, czy hobby będziesz miał. I przy hobby będziesz jechał na rowerze i będziesz w takich głębokościach Boga, rozumiesz, że ty nawet nie będziesz wiedział, że jesteś na rowerze. Będziesz miał takie wrażenie, że ludzie się nie widzą, bo to też często tak jest. Będzie cię chwała Boża oświecała. Będziesz widział coraz bardziej wszystkim chwałę i jak ją będziesz widział, namacalnie będziesz, będziesz się przemieniany w chwałę w chwałę. I z wiary w wiarę. Bo Bóg nie jest martwy. Ja wiem, że żyjemy z wiary i nie chodzi o to, żeby, że, że musisz przeżyć coś, bo nieraz nic nie przeżywamy i wtedy jest, są próby wiary, są trudne rzeczy. Jest sucho, jest, jest, jest po prostu te wody Moab, Morab, czy jak to się tam nazywa. I wtedy ufamy Bogu. Są ciemności, dolina cienia, śmierci, ale idziemy, ufamy Bogu. Ale mówię, że są też... Bóg chce, Bóg jest doświadczalny, Bóg jest przeżywalny, tak? I modlimy się oczywiście, żebyśmy polegali na wierze, a nie na tym, żebyśmy co chwilę musieli mieć doświadczenia i, i, i ten, i takie rzeczy. Ale trwanie, czyli trwanie w słowie, wtedy zacznie się wydawać namaszczenie, olej namaszczenia. To będziesz świeże, będziesz lekki, będziesz coraz bardziej wolny, rozumiecie? Dlatego Paweł mówi, że on wszystko uznał za śmieci. Wszystko, za gnój, za zgniliznę. I to nie znaczy, że on to zlekceważył, tylko on właściwie ułożył priorytety, czyli Bóg na pierwszym miejscu, Jezus na pierwszym miejscu i on stopniowo wierzy, że też miał właśnie tą komorę. No, nie wiem jak miał, no, ja, ja wiem, ja tylko mówię po sobie, jak to, jak to u mnie było. Ta komora się z Bogiem, ta bliskość Boga była coraz bardziej w moim życiu obecna. I to też nie tak, że zawsze, tak? Ale jakby nawet jak nic nie odbierałem, miałem złe dni, to wstawałem, szukałem Boga. Szukałem Boga, bo dla mnie muszę Go znaleźć, muszę znaleźć, bo ja wiem, że On jest we mnie, ja wiem to wszystko na głowę, to teologia, te slogany, ale ja muszę Go znaleźć, rozumiesz? Ja muszę znaleźć ten skarb. Ja muszę przyłożyć serce. Ja tak mam, ja nie wiem, jak inni mają. On będzie dla ciebie wtedy coraz bardziej rzeczywisty i prawdziwy.
I będziesz Go wtedy poznawał. Oczywiście nie rób tego tak, jak ja mówię. Ja się tylko dzielę tym, co ja... Ale ty rób tak, jak cię Duch Święty prowadzi. Tylko chodzi o to, żebyś czas mu poświęcił, bo... Chodź tutaj, Karol. To, co my możemy zrobić, to poświęcić czas. Dać czas Jezusowi. Iść z Nim, rozumiesz? Mam zrobić to? Jakieś coś wygodne dla ciała? Nie. Chcę na przykład o dwudziestej, ja nie mówię, że też ja tak robię, tak? O dwudziestej chcę iść spać, bo jestem zmęczony, a może warto, ja akurat ostatnio się kładę i nie daję rady po prostu, a może warto tak dwie godziny sobie puścić po cichu uwielbienie i przebywać z Duchem Świętym, pomodlić się na językach, szukać Jego oblicza, szukać Jego serca, wołać do Niego. Rozumiesz? Bóg da się znaleźć tym, którzy Go szukają. W Hebrajczykach pisze, że Bóg nas wynagradza tych, którzy Go szukają. I że bez wiary się nie można podobać Bogu. Bóg nie ma względu na osobę, ale wiesz, On da się znaleźć tym, którzy Go szukają. Kto prosi, tak? Gwałtownicy, tak? Ludzie zdeterminowani, zdesperowani nieraz, rozumiesz, żeby Go znaleźć. To Bogu się podoba. Naprawdę. Bogu się podoba tak samo pokora. I tak jak mówiłem wcześniej właśnie, że to, co masz bezpośrednio od Ducha Świętego, objawienie Jezusa, objawienie tego, co Bóg mniej więcej chce przez ciebie zrobić, chociaż ty też jakby ty, ty, tylko wiemy jakby mniej więcej, to, to, to jest skarb. Pilnuj tego i, i, i bądź otwarty na innych ludzi, ale pamiętaj, że nie ten, co sieje, nie ten, co podlewa, to, to nic nie znaczy, rozumiesz? Tylko ten, kto, Bóg, który daje wzrost, tak? I że każdy za swój trud otrzyma zapłatę, tak? I to chciałem powiedzieć, że trwanie, wiecie, to nawet możesz, yy, wiecie, w nocy Bóg zaopatruje, tak? Jak wierzymy, że w nocy Bóg nas przychodzi, nas zaopatruje, tak? Wszystko przez wiarę, tak? Że kładę się, że wiem, że Bóg jest ze mną, że On będzie rozkoszował się moją obecnością, bo Bóg nas kocha i się rozkoszuje nami. To jest pieśń nad pieśniami, wiecie. Cudowna rzecz w Biblii. Jesteśmy Jego perełką, tak? Jego skarbem. Też tak samo. O wiele, o wiele, wiesz, tu, tu jest dopiero głębia, tak? Jak, jak Bóg nas widzi, tak? To jest podstawa w ogóle. Że jesteśmy koźlątkiem takim, wiecie, soczystym. Bóg się rozkoszuje. Pieśń nad pieśniami to jest, wiecie, najbardziej uderzająca w religię w ogóle księga w ogóle. Pełna erotyki. Pełna takiej erotyki. I pełna chwały. I pamiętajmy, że niczym są utrapienia. Pamiętajmy, że wszystko jest też potrzebne, jak na to dobrze spojrzysz. Dystans. I niczym są utrapienia z chwałą, która się ma objawić. A jeszcze na tej ziemi mają się objawić synowie Cielimy, tak? Shalom i z Bogiem.